Pasja jest motorem życia dla osób w spektrum. Ja się czuję dopiero teraz dobrze ze sobą, wiedząc, że jestem autystyczna. Wcale mnie nie trzeba naprawiać. Nazywam się Klaudia Lewandowska, tańczę z wachlarzami bojowymi. Poznajcie moją pasję. Pasja jest motorem życia dla osób w spektrum, czy to autyzmu, czy A D H D. Najpierw u mnie te szczególne zainteresowania to były warsztaty artystyczne, bo ja się nałogowo zapisywałam. To przypomina takie uzależnienie. I na takie zajęcia bardzo często chodziłam, od malowania jakichś obrazów intuicyjnych przez właśnie śpiewanie. Była też gra na bębnach, także było tego mnóstwo. Mam jakieś nagrane piosenki, mam wydrukowane wiersze. Poezja u mnie się pojawiła też dosyć wcześnie, jak śpiewanie. I to było, to było totalnie autoterapeutyczne. Że ja tam pisałam najtrudniejsze rzeczy, które mi normalnie nie przechodziły przez gardło. Całe uczestniczenie w tych warsztatach po prostu kierowało do tego, żeby mieć swoje miejsce, a że nie mogłam tego jednego miejsca znaleźć, no to było to takie ruchome, że ja byłam to tu, to tam i dopiero po diagnozie czuję, że jestem w dobrym miejscu. Jest ten stereotyp, że te relacje towarzyskie są trudne i oczywiście są. Trzymam relacje z ludźmi głównie tymi, których poznałam właśnie na warsztatach artystycznych. Taki odbiór mojej osoby był, że ja jestem radykalnie szczera. <laughs> Natomiast po prostu jak zobaczyłam, jak to pomaga innym osobom, no to zaczęłam trąbić, że jestem tą autystyczną, A D H D-ową lesbijką. No miałam tę wolę życia, gdzieś tam coś się tliło, że ja po prostu widząc, że ta sztuka pomaga, to się rzucałam w to po prostu na maksa, bo to była jedyna rzecz, którą znałam, która mi jakiś komfort dawała. No mnie czy innym osobom może też bardziej właśnie chodzić o ten proces, o to włączanie w sztukę każdej osoby, żeby po prostu się poczuła właśnie wreszcie w jakimś miejscu chciana i to jest dla mnie ważniejsze. Ja się totalnie odnajduję w tym, co Julia stworzyła jako taniec z wachlarzami bojowymi. To jest połączenie wschodnich sztuk walki, których jest mistrzynią, między innymi wushu, baletu, którego się uczyła, i teatru, który jej pozwolił to wszystko razem połączyć.
Te wachlarze bojowe gdzieś stały się takim moim zdrowym nawykiem, aktywnością, utrzymywaniem relacji z dziewczynami, które chodzą na zajęcia, więc to jest dla mnie bardzo ważne. Najlepiej się czuję właśnie z dziewczynami w tej bezpiecznej sali, gdzie razem się tego uczymy, gdzie to wszystko powstaje, buduje się. Ja znam mnóstwo osób autystycznych i spektrum A D H D, które mają te swoje pasje i są świetne. Asperger to był człowiek, który badał autyzm dlatego, żeby nas naprawić. To jest dla mnie totalnie niedopuszczalny pogląd. Ja się czuję dopiero teraz dobrze ze sobą, wiedząc, że jestem autystyczna. Wcale mnie nie trzeba naprawiać.
Każdy talent jest wyjątkowy, ale każdy wymaga oszlifowania. Bez wsparcia nie byłoby to możliwe.